Klasyczne zadanie z procentami. I niektórzy niestety radzą sobie w tak bardzo prosty sposób, skoro podwyższamy cenę o 30%, a później obniżamy o 20%, no to nie jest to samo, jakbyśmy po prostu podnieśli tą cenę o 10%. Oczywiście nie. To tak nie działa. Więc jak to wykonać poprawnie? Najprościej i najszybciej możemy to wykonać takim działaniem. 150 mnożymy razy. Skoro cenę podwyższamy o 30%, to jeżeli nasza cena wynosiła 100%, podwyższamy o 30%, czyli mnożymy razy 130%. Następnie obniżamy o 20%, 100% minus 20% to będzie 80%. Teraz te procenty zamieniamy na ułamki dziesiętne, czyli mamy działanie 150 razy 1,3 razy 8 dziesiątych to będzie? W wyniku tych działań wychodzi nam 156 zł i to będzie nasza prawidłowa odpowiedź, końcowa cena tego produktu.
A jeżeli chcesz się ze mną uczyć, przygotować się do matury albo do egzaminu ósmoklasisty, zapraszam Cię na moją stronę paulinaodmatematyki.com, gdzie znajdziesz przeróżne matematyczne kursy online mojego autorstwa, za pomocą których możesz świetnie nauczyć się matematyki najlepszymi sposobami. Zapraszam.